Obchody Narodowego Święta Niepodległości połączyliśmy na trzy różne ciekawe sposoby. Zaprezentowaliśmy tutaj najnowszy numer Śląskiego Almanachu Powstańczego, który jest takim dziełem naukowym i prezentuje artykuły związane z rokiem 1922, czyli wkroczeniem wojsk polskich na Górny Śląsk. Pokazaliśmy tutaj wraz z Muzeum Powstań Śląskich, który tworzymy ten almanach, ciekawe artykuły naszych pracowników, jak i również laureatki konkursu dla doktorantów i studentów, która wygrała taki konkurs rok temu.
Ósmy numer Śląskiego Almanachu Powstańczego poświęcony jest rocznicy 1922 roku, czyli połączenia części Górnego Śląska z Polską. Postawiliśmy sobie pytanie, jak wyglądał pierwszy dzień Górnego Śląska już włączonego w skład II Rzeczpospolitej. Sprawa nie była prosta, bo oczywista radość łączyła się z pytaniami, czy uda się na czas przygotować wszystkie działy administracji, czy to życie społeczne będzie się toczyło w taki sposób, żeby mieszkańcy polscy, niemieccy byli z niego zadowoleni, żeby ten gospodarz, jakim będzie Druga Rzeczpospolita, była nie gorsza, a lepsza niż dotychczasowy gospodarz niemiecki. To jest szczególnie interesujący numer, ponieważ przedstawia rzeczy, o których na ogół nie mówi się w opracowaniach, nie dlatego, że stanowią jakąś wstydliwą bądź kontrowersyjną kwestię, tylko myśmy zwracali głównie uwagę na tło. Myśmy zwracali uwagę może nie na wydarzenia z pierwszych stron gazet, ale na takie, które w największym stopniu określały coś, co bym nazwał dniem codziennym Górnoślązaka w polskiej części Górnego Śląska po roku 1922. Dlatego serdecznie zapraszam do lektury. Almanach jest dostępny zarówno w Panteonie Górnośląskim, jak i w Muzeum Powstań Śląskich. To są nasi dwaj podstawowi zarówno sponsorzy, dobrodzieje, jak i dystrybutorzy tego numeru. Zachęcam do lektury.
Następnie zaprezentowaliśmy bardzo ciekawą grę detektywistyczną Na tropie ludzi niezwykłych, która prezentuje poszukiwania o postaciach w Panteonie. W postaci bardzo interesujących zagadek odnajdujemy, jaką osobę trzeba odnaleźć, a następnie odnaleźć o niej ciekawe informacje. Jest to gra dla dzieci i młodzieży o dwóch różnych stopniach trudności i została ona też zaprezentowana w ramach obchodów. A ostatnią częścią była rewelacyjna opowieść pana Grzegorza Kamińskiego, który jest historykiem, nauczycielem z Gliwic i przedstawia historię za pomocą figurek żołnierzyków. Prelekcja była bardzo interesująca, ponieważ za pomocą tych żołnierzyków została przedstawiona historia Polski na przestrzeni ostatnich 200 lat, a tym samym też zaprezentowane Święto Niepodległości w pełnej krasie. Jednym słowem, połączyliśmy różne pokolenia.
Figurki żołnierzyków, które dzisiaj na wystawie zaprezentowałem w Panteonie Górnośląskim, zbieram od ponad 40 lat. Aktualnie mam około 5000 żołnierzy od czasów Mieszka I do II wojny światowej, a tutaj w Panteonie Górnośląskim zaprezentowałem w zasadzie walki Polaków o niepodległość, żeby ukazać powstania narodowe od insurekcji kościuszkowskiej do trzeciego powstania śląskiego. Chciałem pokazać również powstańców naszych śląskich z samochodem pancernym Korfanty, Zabski Powstanie, czy jak niektórzy mówią Zabski Kocynder, ale przede wszystkim pokazać bramę, która była tutaj w 1922 roku, w zasadzie model bramy Niech żyje Polska, niech żyje Górny Śląsk, z wkraczających na czele z generałem Szeptyckim wojskami polskimi, żółci ułani, czołgi Renault FT-17 i oczywiście Wojsko Polskie, ale również powstańców śląskich, którzy też wkraczali i składali symbolicznie broń przed polskim dowódcą generałem Szeptyckim. Ja wykorzystuję figurki i w szkole, i na różnych lekcjach, w muzeach. Myślę, że za pomocą figurki można świetnie pokazać żołnierzyki. No dzisiaj chociażby w mojej szkole numer 39 w Gliwicach, gdzie oprowadzałem dzieci po wystawie. Myślę, że fajnie, jak dziecko zobaczy figurkę powstańca śląskiego, żeby białe, niebieskie opaski dowódcy. Oczywiście bardzo działa na wyobraźnię, ale kokardy narodowe, które mają powstańcy styczniowi, czy inne wojska, czy Wojsko Polskie w ogóle z okresu napoleońskiego, generał Dąbrowski, czy książę Józef Poniatowski, ale mam też figurki właśnie Wojciecha Korfantego, Roberta Oszka i tutaj też można pięknie zobaczyć samochód pancerny Korfanty, który był w trzecim Powstaniu Śląskim i opowiedzieć właśnie o tym. Różne rzeczy, wykorzystuję te figurki, prawda, na różne prelekcje historyczne, sesje. Także staram się, żeby zarazić bakcylem historii tą młodzież. Ja myślę, że tutaj w Panteonie Górnośląskim przepięknie dzisiaj uroczystość przygotowana przez pracowników Panteonu, pana dyrektora. Natomiast cieszę się bardzo, bo można też zaprezentować część historii w związku ze Świętem Niepodległości i przy okazji też zobaczyć te piękne miejsca, jakie tu jest w podziemiach Archikatedry Chrystusa Króla w Katowicach.
Dzisiejszy dzień pokazał, że Panteon otwiera się na różne środowiska, łączy zarówno starszych, jak i młodszych, a nasza działalność jest bardzo szeroka i otwarta dla każdego, bo Panteon tworzą ludzie, ludzie niezwykli. Niezwykli o ciekawych osobowościach. Zapraszamy do odwiedzania naszej instytucji, nie tylko święta, ale również pozostałe dni tygodnia.